Ostatnio miałem rozmowę z moim ojcem odnośnie tego, jak jestem w stanie zjeść tak dużo podczas wieczornej kolacji o godzinie 18. Zjadłem 3 talerze. I wiesz co? Jedzenie 3000 kalorii przy jednym posiłku, kilku talerzy, ale przy jednym posiłku, takim godzinnym posiedzeniu, jest często łatwiejsze dla organizmu niż rozłożenie tego na 5 posiłków w skali całego dnia. I tutaj wytłumaczenie. Uwaga. Kiedy pościsz 16 do 20 godzin, insulina spada do najniższego poziomu, jaki jest możliwy w Twoim organizmie. Twoje komórki stają się wtedy super wrażliwe. I teraz one stają się jak gąbka, gotowe wchłonąć wszystkie składniki odżywcze. Pierwszy posiłek powoduje tylko jeden wyrzut insuliny. A jak jesz dalej, ta insulina cały czas utrzymuje się na podobnym poziomie. Szybko, sprawnie transportuje glukozę i aminokwasy do mięśni i wątroby. Teraz, w porównaniu z 5 posiłkami dziennie, zaczynającymi się od rana do wieczora, każdy z nich wywołuje mały skok insuliny. Jesz rano, skok. On to spada, spada, spada. W ciągu 2-3 godzin jesz kolejny lunch, do góry. Obiad, do góry. Kolacja,
Do góry.
Cały czas masz wahania insulinowe. Twój organizm nie ma przerwy. Jelita też nie mają przerwy. Cały czas pracują. Jedzenie nakłada się na siebie. Jedno po drugim. A insulina utrzymuje się nieustannie wysoko. A efekt jest taki. Zmęczenie, ciężkość, koniec dnia tym bardziej. Po przerywanym poście 16-20 godzin jelita są puste, bo piłeś tylko wodę, herbatę, kawę, bez cukru, bez mleka. Nie dostarczyłeś na tą chwilę ani witamin, ani aminokwasów, ani białka, węglowodanów, tłuszczu. Niczego, tym bardziej cukru. Hormony takie jak grelina i GLP-1 resetują się całkowicie. Trawienie przebiega płynnie. Dlatego możesz spokojnie zjeść 2-3 tysiące kalorii w krótkim czasie i czuć się dobrze, podczas gdy sama ilość w 5 posiłkach męczy i obciąża. Sekret nie tkwi w tym, co jesz, ale kiedy dajesz odpocząć jelitom i insulinie. Mniej posiłków daje większy efekt. Oczywiście, jak wiesz, że będziesz jadł 3 talerze pełnego jedzenia, ważne jest, jak zaczniesz jeść. Jeżeli widzisz, że będziesz jadł tak dużo, to najpierw pół godziny wcześniej zjedz ogórka, zjedz jabłko, zjedz banana i poczekaj. Niech to się wchłonie, a insulina urośnie. Kiedy już będzie wysoko, zacznij od białek. Jedz ewentualne mięso. Jak nie jesz mięsa, jedz jakieś jajka. Jeżeli jesteś weganem, zacznij od sałatek.